Cześć, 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 tu Tytus. Dziś mam dla was kolejny odpak. Yy, dziś odpakuję z wami golarkę Philips OneBlade Pro. Czejcie to, czejcie to, OneBlade Pro. Yy, małpa <laughs> będzie odpakowywała golarkę, nieźle, co nie? No. No to tutaj, yy, tutaj jest pudełko, a w nim, uwaga, golarka. Golarka, nasadka, to jest nasadka, takie coś, co się zakłada na golarkę. W środku y, jest ładowarka, no to wiadomo, to jest do ładowania. I etui podróżny. Mm, możecie go używać w podróży, na przykład do Szprotawy, Radomia, i, no ale i gdzie tam tylko chcecie, ale wcale nie musicie, bo możecie u, używać tego etui również w domu, kiedy nigdzie się nie wybieracie. <laughs> To się nazywa lifehack, co? I uwaga, moi drodzy, to jest właśnie rzeczona golarka. Z tego, co się dowiedziałem, to goli ona e, od e, małych włosów do długich włosów. No, jest taka uniwersalna. Niestety sam jeszcze tego nie próbowałem, ale jak zostawicie dziesięć tysięcy łapek do góry, to może spróbuję ogolić sobie trochę futra. A tam, futra, co tam ogolić trochę futra, wystylizować. E, bo ta nasadka, o której już tu wspominałem, proszę bardzo, to jest e, ta nasadka, to ona e, e, goli idealnie, ponieważ idealnie dopasowuje się do kształtu twarzy. Czy pyska, mordy, no zależy, zależy co kto tam ma, co nie? A gdybyście chcieli na przykład golić się i brać prysznic jednocześnie, tak żeby na przykład robić dwie rzeczy na, naraz, tak? No to możecie, bo ta golarka jest wodoodporna. Ładowarka pewnie nie, ale sama golarka tak. No dobra, to tyle. Czekam na łapki do góry i subskrypcję. Do następnego odpaku.
MediaMarkt. Precz z nudą.